To była prawdziwa gratka dla wszystkich miłośników motoryzacji. W Katowicach już po raz 12 zorganizowano targi Profi Auto Show. Część wystawiennicza odbyła się w nowym Międzynarodowym Centrum Kongresowym. Atrakcji nie zabrakło także pod Spodkiem. Targi były okazją dla wszystkich zwiedzających, by zapoznać się z nowościami przygotowanymi przez największe polskie i zagraniczne marki z branży motoryzacyjnej. Na ponad 140 stoiskach można było zobaczyć różne akcesoria samochodowe, wyposażenia warsztatów, sprzęt car audio oraz pokazy motocyklowe i Monster Truck. Ponadto można było obejrzeć najnowsze rozwiązania technologiczne czy wziąć udział w profesjonalnych szkoleniach. Nie zabrakło także pokazów barmańskich, tanecznych i konkursów z nagrodami. Kolejną atrakcją były wyścigi samochodów zdalnie sterowanych. Targi Profi Auto Show nie mogły się odbyć bez towarzystwa pięknych kobiet, bo jak mówi stara prawda, tam gdzie piękne samochody, tam również kobiety. Według szacunków organizatora targi cieszyły się dużym zainteresowaniem. W sumie wszystkie atrakcje związane z 12. edycją imprezy obejrzało ponad 35 tysięcy osób.